Yy, za tobą w sumie. Yy, no, co tu dużo mówić, kurczę, no odpowiednie pasty, odpowiednie pady. Tak szukam w głowie, jakby ci to poukładać. Yy, może inaczej, właśnie, zacznę tak. Przy filmie z lampami już było widać, co tam używałem. Tutaj, słuchaj, na plastik wskoczył, e, wskoczył pad one stepowa D B L A, pasta polishingowa. Nie pamiętam nawet, co to było, kurczę. Co to było? Jak ona się nazywa? Nie przypomnę sobie. E, całkiem niezła, ale, że tak powiem, nie urwała mi cojones ta pasta, wolę jednak menzernę, jeżeli chodzi o polishing. Yy, teraz tak, no cóż, no pięćdziesiąt, tak jak było widać, zacna. Tam w jednym miejscu były w słońcu takie jakby holsiki i one nie są do usunięcia, bo to jest pod wyblaknięte, tam jest tak jakby, kurczę, słuchaj, od spodu wypaliło. Także tutaj jakbym nie ciął, ja tam kiedyś z futrem wskakiwałem, nie ma szans. Tam od spodu już dwadzieścia lat ma to auto, dwadzieścia jeden, więc tu swoje już, no wiadomo. Yy, lata swoje robią, ale tak jak widać, dwadzieścia lat i moim zdaniem jest całkiem nieźle. Ale to nic, bo trzeba było to zakonserwować. Zobacz, co zarzuciłem.
Oszalał, co? <laughs> Lakier bezbarwny. Nie. To nie jest lakier bezbarwny. Nie jest lakier bezbarwny. To jest ten łobuziak. <laughs> Słynny owatrol, polytrol, czy jak to tam woli. Ogólnie produkt kozak, no produkt kozak. Jeżeli go nie było na kanale, <clears throat> to ale tak czy tak propozycja filmu się pojawi. Kładzie się fenomenalnie. Tylko że później trzeba go dotrzeć. Ja go położyłem grubo, tak jak widziałeś, szkło, jak bezbarwny. Tak naprawdę mógłbym go zebrać, yy, przepraszam, zostawić, ale on bardzo by długo yy, twardniał. To z tydzień to by to musiało leżeć, bo on się robi taki klejący, więc zebrałem to yy, później fibrami yy, na trzy fibry. Jedna, która zbierała później do, do polerowania i tutaj trzeba uważać przy tym plastiku, trzeba to robić bardzo delikatnie. Tak czy tak, myślę, że wyszło całkiem nieźle, albo tak czy owak. E, słuchaj, no cóż, no myślę, że to wszystko. Na koniec pokażę Ci, jak to wyszło, włącznie z lampami. Stwierdziłem, że... A, jeszcze nie wspomniałem o jednej rzeczy, że lampy i blenda były oklejone folią. Stwierdziłem, że troszeczkę dupsko w Volvo zmienię i będzie tak, jak było klasycznie, czyli teraz w sumie jak są te lampy w oryginale, to ta dupa się powiększyła. Te jak były oklejone, ona się taka zrobiła bardziej subtelna. Ale co jakiś czas zmiany muszą być, bo to inaczej byłoby nudno. No dobrze, yy, myślę, że nie będę Ci już przynudzał. Film i tak w sumie mało konstruktywny, zapewne troszeczkę długi, ale to jest tak właśnie u mnie taka zabawa. Najpierw sobie psuję, później sobie naprawiam, a najlepsze to w, w tym wszystkim jest to, że mogę Ci to pokazać. I że są chętni, którzy to oglądają, co mnie bardzo cieszy.
Bo teraz będę znowu dewastował blendę i pewnie później coś innego. Znaczy i coś innego. Jakieś inne specyfiki będę na tym katował, więc to jest takie zamknięte koło. <laughs> Psuję, naprawiam, psuję, naprawiam. I właśnie dlatego uwielbiam autokosmetykę czy detailing. No dobrze, zobacz, jak finalnie to wygląda na dupsku w Volvo. Ja się z Tobą żegnam. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!
Disappear when you get by my Dancing on a rainbow. Get me right. Get me right. Get me right. Get me right. Dancing on a rainbow. Dancing on a rainbow. Get me right. Get me right. Disappear when you get by my Disappear when you get by my Get me, get me right. Get me.
Get me right. Dancing on a rainbow.
Coming from the inside. Disappear when you get by my.